Dzisiaj pokaz najnowszej kolekcji Sabriny Pilewicz e, i torebki, i plecaki. Czy ty na co dzień zawsze z torebką e, się poruszasz? Bez niej z domu nie ma w ogóle wyjścia?
To byłoby niewykonalne, bo ilość rzeczy, które zawsze mi towarzyszą, e, <laughs> wymusza na mnie to, które, że, że muszę coś mieć. I ja w ogóle od dziecka, moja mama mówi, że pamięta mnie, że ja zawsze chodziłam z czymś. Jak byłam małą dziewczynką, to łaziłam właśnie z torebkami, torbami, które, gdzie, gdzie, gdzie były zabawki i, i cała rodzina mnie tak kojarzy. I tak zostało do dnia dzisiejszego, że moje torby są przeogromne. Zawsze jak ktoś podnosi, to mówi: dziewczyno, co ty w tej torbie masz? A ja mam tam absolutnie wszystko, no poza rzeczami, które mam na co dzień, jak komputer, notatnik. Ja jestem jeszcze z tych tradycyjnych osób, które mają bardzo duże swoje notatniki, kalendarze.
Czyli ręcznie pisane.
Wszystko ręcznie, daty i tak dalej.
Moja krew.
Ja tam kalendarz w telefonie prowadzę i, i, i w firmie mamy tysiące aplikacji właśnie spotkaniowych, komunikatorów między teamami naszymi, ale powiem szczerze, że ja najchętniej <laughs> to właśnie notatnik czerwony, bo to też jest rzecz u mnie stała w torebce, to jest czerwony portfel i czerwony notatnik. To jest taki moje must.
<laughs> A to czemu w takim razie czerwień?
To jest zabawna historia, dlatego że wiele lat temu, chyba z trzynaście lat temu, jak byłam na wakacjach w Grecji, to zaczepiła mnie taka Polka, starsza pani, ja wtedy wybierałam portfel, pamiętam. I to oczywiście patrzyłam na czarne, jakieś klasyczne portfele. I ona do mnie mówi, że powinnam sobie kupić czerwony portfel. Ja tak na nią spojrzałam, że nie, że to nie pasuje, że to krzykliwe. I mówi, proszę sobie kupić ten portfel, bo obiecuję pani, że jak pani mnie posłucha, to po prostu będzie pani sprzyjało szczęście w kwestii zawodowej, finansowej. Spojrzałam na kobietę, oczywiście nie dowierzając, ale portfel czerwony kupiłam. Wróciłam do Polski i niewiele potem dostałam, pamiętam, moją pracę w Polsacie, która trwa do dzisiaj, czyli już prawie dwanaście czy nawet trzynaście lat. W związku z tym uwierzyłam w to, co więcej sprzedaję ten patent wielu innym moim znajomym i, i przyjaciołom. Chyba wszyscy w moim otoczeniu noszą czerwone portfele.
I wszystkim się sprawdza? To,
Wszystkim podobno się sprawdza. Przełożyłam to na kalendarz z nadzieją, że może też, więc proszę pędzić do sklepu.
<laughs> to ja zaraz pędzę do sklepu w takim razie.
Ja już tą historię potem gdzieś słyszałam powieloną, że rzeczywiście czerwony portfel przynosi szczęście i ja się tego trzymam i, i tylko i wyłącznie wymieniam portfele na czerwone i kalendarze, jak też co roku bardzo często moja mama mi kupuje nowy kalendarz, to już wie, że nie szuka innego, tylko właśnie czerwony. Jeszcze musi mieć taką czerwoną wstążeczkę, którą mogę sobie przedzielać dni. Także jak ktoś mówi o jakichś takich dziwnych zwyczajach, to myślę, że to właśnie do takiego może należeć.